Cześć, tu wilamx7 i jak to zawarłem w tytule, dzisiaj przyjrzymy się wydajności całkiem świeżego chipu MediaTek Helio A22 o symbolu MT6761. Producent określa go jako High Performance i Remarkable Price. Znajduje się on w Oukitelu C15 Pro za $70, więc to drugie to prawda. Jest to jednostka wyposażona w 4 rdzenie, Cortex A53 o taktowaniu 2 GHz i grafikę PowerVR GE8300. W Oukitelu procesor ten jest wspierany przez 2 GB RAMu, a musi sobie poradzić z wyświetlaczem o rozdzielczości 600 na 1280 pikseli. Specyfikację widzimy dzięki aplikacji Antutu, posłuży ona także do sprawdzenia temperatury podczas grania, a także do testu wydajności na sam koniec. Pierwsza gra jest nieoczywista, bo jest nią Pokémon Go. Charakteryzuje się ona całkiem wysokimi wymaganiami, ponieważ poza modelami 3D wymaga ciągłego działania GPS i internetu. Aplikacja ładuje się w 21 sekund, dla porównania na moim OnePlusie 6 robi to w 10 sekund i przez większość czasu działa sprawnie. GPS daje radę, grafiki ładują się w wystarczającym tempie. Wydajności wystarcza także podczas walk czy na rajdach, gdzie na ekranie widać więcej stworków. Podczas długotrwałego grania jednak aplikacja potrafi zawiesić telefon. Co ciekawe, poksy działają na full screenie, czyli Oukitel potrafi zrobić coś, czego OnePlus 6 nie może. Kolejne dwa tytuły angażują głównie procesor i grafikę. Pierwszym z nich jest gra Real Racing 3, czyli całkiem przyjemny i darmowy symulator wyścigów. Gra ładuje się w 22 sekundy, 12 sekund na OnePlusie 6. Real Racing nie wygląda najlepiej na tym ekranie. Przy wyścigach angażujących większą ilość przeciwników gra ma jakieś 20 klatek ze spadkami, kiedy na ekranie dzieje się więcej. Gra przez to zniechęca do gamingu. Gra ostatnio na liście. Niezwykle popularny PUBG Mobile. Gra włącza się aż minutę. Dla porównania OnePlus ze Snapem 845 robi to w 25 sekund. Odpowiedzialne za tak długi czas to oczywiście poza procesorem także szybkość pamięci, bo gra swoje waży. Tu podobnie jak w poprzednim tytule spadki FPS-ów zdarzają się, kiedy grafika musi wyrenderować więcej. Jednak na najniższych ustawieniach detali gra jest całkiem grywalna.
Telefon podczas długotrwałej rozgrywki nagrzewa się w górnej części, jednak nie jest to zbyt uciążliwe. Sprawdźmy teraz, jak gaming wpływa na wydajność. Bezpośrednio po sesji gierkowania przeprowadziłem Antutu Benchmark. OnePlus zrobił go trochę szybciej i uzyskał prawie 300 tysięcy punktów. Tymczasem mamy wynik Oukitela. Jest on na poziomie 64 790 punktów. Po rozwinięciu szczegółów sam procesor jest lepszy od 19% testów, jednak grafika przebiła tylko 6% wyników. UX i pamięć wypadają na poziomie odpowiednio 20 i 26%. Podczas intensywnego używania, jakim są gry, temperatura baterii sięga 40 stopni, a procesor osiąga 69 stopni. Aby sprawdzić wpływ throttlingu, przeprowadziłem test na zimno. Do chłodzenia użyłem podstawki Baseus, o której dawno temu był film. Telefon w takich warunkach dobił do 65 262 punktów. Pod koniec testu na podstawce temperatury było o 10 stopni niższe. Przyjmując test na zimno za 100% mocy, to spadek wydajności spowodowany throttlingiem w tym telefonie wynosi niecały 1%. Całkiem nieźle. Jeśli chodzi o baterię, to przez prawie 1,5 godziny grania spadło o 22%. Jednak ogniwem zajmę się w teście tego telefonu, który pojawi się wkrótce. Podsumowując test wydajności, wydaje mi się, że w tej cenie jest całkiem znośnie i na telefonach z układem MediaTek Helio A22 można pograć nawet w niektóre bardziej wymagające tytuły. Jeśli film okazał się przydatny, nie zapomnij zasubskrybować i zostawić łapki w górę. Zapraszam także do innych moich filmów, także do następnego, cześć!